pięćdziesiąt partii, no świetnie, o to chodzi, niech te partie będą szybkie, to my sobie będziemy mogli trochę poskakać.
I, zja- i widowiskowe, dokładnie. Kogo tam jeszcze? Obczaj.
Powiem Ci tak, ja bym chciał tutaj zobaczyć partię, jeśli gra, tutaj gra w turnieju y, organizator główny. Jeśli gra partię, to ja z chęcią zobaczę, proszę bardzo.
A, a, i jak jego nick?
Jest,
A jest.
jest nasz organizator i on coś gra.
Ale chyba, chyba nie gra obecnie. Chyba obecnie nie gra.
Nie, gra, proszę bardzo, gra teraz czarnymi, e, mieszkający chyba na co dzień w Londynie, z tego co kojarzę, tak?
A jest. Dobra.
Bo generalnie pomysłodawcą turnieju są struktury tutaj partii Korwin, i Ruchu Narodowego z Wielkiej Brytanii, z Wielkiej Brytanii Północnej, nie myli, nie mylić z oddziałem z Południowej i Walii,
Z Wielkiej Brytanii, tak? Mhm. No ale pro...
jak to mówił Janusz Korwin-Mikke.
ten nasz organizator ma tutaj no problemy, nie?
Ale zauważ, że białe są bez roszady i goniec jest pod presją.
No bez roszady jest związanie, tak.
No,
Ale hetman D siedem. Hetman D siedem, roszada. Nie wiem, czy król był wcześniej poruszany.
ale no tak, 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 tak. No ciekawe. Pytanie tylko, jak tego gońca zaatakować, bo typowy plan, no może po prostu wieża E siedem i grzejemy na tak.
No, narzucałoby się, tak, tak, tak.
A później jak hetman będzie bronił tego gońca, to włączymy skoczka do ataku jakoś.
No ale zobacz, jak bronić gońca? Pytanie.
No hetman C cztery.
No, hetman C cztery, a to nie ma później możliwości jeszcze jakoś naciskać?
No i proszę, czarne tutaj zagrały bardzo ładnie i białe nie dopatrzyły. Następuje bicie. No tutaj zobaczmy, że te rankingi zawodników sugerują, że tu się może dziać wiele ciekawych rzeczy.
Aha. Że się będzie działo, że się będzie działo.
Tak.
No co, lecą pionki, tak?
Będzie się działo, będzie zabawa, bicie G dwa, wchodzimy hetmanem, może będziemy matowali za chwileczkę. No bardzo interesująco się zrobiło, wyrównała się pozycja, jeśli chodzi o materiał prawie, no tu pionków jest trochę więcej, ale
Wygląda dosyć. Wieża na dwójce, równie silna jak i wieża na siódemce, to też miejmy na uwadze.
tak, tu niestety białe, białym brakuje rozwoju, wieże są niepołączone, są właściwie bez gry, natomiast czarne figury, proszę bardzo, jak aktywnie, no zawodnik tysiąc pięćdziesiąt osiem i świetne ruchy.
No. Podręcznikowo.
Panie organizatorze, bardzo ładny szach.
Podręcznikowo. Ale to nie jest dobry ruch, zobacz, bo ten, znaczy to nie był dobry ruch, bo teraz no spada wieża.
Dlaczego? Ajajaj, ajajaj. Czy tam nie było, ale może to był dobry ruch, tylko trzeba było się cofnąć wieżyczką.
Ta wieża D nie była dobra. Mhm, czyli podejście wieżą z A na D nie było chyba takie dobre. Trzeba było chyba po prostu...
Nie, było dobre. Maćku, było dobre, tylko trzeba było się cofnąć, a teraz widełki podeszły, czyli to było wszystko przemyślane.
A, to jest ukartowany plan, słuchaj.
No pewnie, że
A to ja cię przepraszam.
no to tutaj musisz Skarbimira przeprosić, bo
Ojej, jeszcze tutaj co mamy za, za ruch? Aha, tu nie można, myślałem, że jeszcze koniec.
no tutaj trzeba kontratakować pewnie na tego gońca, natomiast <laughs>
No tak. A tu mat jest w ogóle. Ty, no patrz, policzył to szybciej jak my w ogóle w tych pogaduchach.
co tu się dzieje w ogóle? No niesamowite rzeczy.
Coś niesamowitego.
No nie, no musimy tu po prostu
Ale powiem ci, że ładnie pograł. Tutaj wyszedł, można powiedzieć, z pozycji...
no bardzo
Znaczy, król stał źle, tam chyba hetman C cztery jeszcze trzymał pozycję u białych, nie? W pewnym momencie.
możliwe. Natomiast no, dzieje się na tych dolnych szachownicach,
Może być. No, jak nagrywany, to wiesz, to szaleje, zobacz.
dzieje się.